O kurde, ja czat wyłączyłem sobie. Dobra, zrobię tak, że... Na razie nie, nie chce mi się już z tego zmieniać, po prostu włączę sobie na telefonie czat. <clears throat> Dobra, będzie dobrze. Dobra. Oho.
O, już trzydzieści pingu i żółty pasek, to świetnie.
Tylko dziesięć poszedł.
O, a gdzie tu się?
O, to twoje było.
Witam, Leonek. O, takie lagi są do cholery! Włączyłem live'a i są lagi.
Kurde.
No, dzięki, Leonek. Ale włączyłem live'a i dostałem trzydzieści jeden siedem pingu.
Oho, sze- sześćdziesiąt.
I żółty pasek.
<laughs>
To jest najgorsze.
Oho, ale mi się ciężko gra, chłopie.
<laughs> Mi trochę.
Ja chyba wyłączę na, na turniej. Ale lagi.
Ja nie wiem, czy włączę, zobaczę. Myślałem, że będzie lepiej.
Oj, oj, oj.
Nie wiem, może się uda. Na razie na jeden jeden wygrywam. <laughs> To... Zobaczmy. Jak ty typasz się u mnie? Czerwony pasek.
<laughs> To chyba będziesz musiał wyłączyć.
Ech.
A mi ścina trochę. Ale się ciężko edytuje. Jaki, jakie lagi?
<laughs> Wiem.
Jezu. Przecież to u mnie się... W...
No wiem, Lolek, ale...
Ja, ja dostałem damage mimo... Ja dostałem, dostawałem damage mimo, że ty, chłopie, ten... Yy, stałeś w miejscu u mnie.
Bo to jest o piątce? To turniej? Tam nic nie pisało o piątce.
No, to jest cash cup. To jest cash cup.
Ale co, jest jakąś rankę? Jakąś większą?
Nie. Ale właśnie teraz, nie wiem, to, to jest chyba teraz bez, bez rank trzeba mieć, bo kiedyś było trzeba mieć chyba czempiona.
Bo Lolek... A ty masz golda. <laughs> Wy się nie, wy nie zagracie. Mm.
Nie wiem, ty się teleportujesz u mnie, ja zaraz tego live'a wyłączam.
U mnie trochę się teleportuje. No, wiecie.
Nie, ja tego live'a wyłączam zaraz, bo mnie aż szlak trafi.
<laughs>
Jak ja, jak ja, ja się na triplu zatrzymuję, to... Ja się na triplu zatrzymuję, to ja się boję, co...
Tak jak zagramy, jak będzie ranka, to będziemy musieli zrobić rankę lepszą na live.
Ciebie go... Nie, chłopie, gramy po prostu Phil Cupa wtedy. Zamiast Cash Cupa.
No. Zobaczymy, to czy zbijemy.
Nie no, mnie to nie obchodzi. Ja widzowie kończę. Live'a.
<laughs> Ja tylko zrobię live raz do turnieju.
Koniec live'a, idę do ciebie łączyć se. No, to nie tak, że będę wtedy się pod...
Ten drugi turniej? Bo są chyba dwa turnieje. Jeden o dziewiętnastej, a jeden nie wiem. Tylko wiem, że ten o dziewiętnastej będziemy grać.
Drugi też o dziewiętnastej.
Chyba.
Yy, czekaj. Przyszło mi jest tu Fortnite turniej z Duo.
Możesz Leonek przyjść jak chcesz, bo na razie nikt, nikt się nie rozgrzał. <laughs> Dopiero cztery minuty może gram. pięć.
Dobra. Ja jestem u ciebie.
Leonek chce tu przyjść, żeby nas rozgrzać bardziej.
Wiem, widzę na czacie. Już on nas nie rozgrzeje, on prędzej, on prędzej nas osłabi.
No możesz przyjść. E, no raczej psychicznie i mentalnie. <laughs> On nas rozwali mentalnie i psychicznie pewnie.
Ojej.
Bo ja psychika psychika pójdzie do minimum.
Nie no, chłopie. Przecież ten, przecież ten live to, to, to było jakieś zło wcielone. Przecież, tym, przecież ja tym chłopom będę robił takie boksy.
Ja się twoją małą znam.
Tylko...
<laughs> Napisał.
Co on gada?
Twoją małą się zna.
A? To fajnie. Ja z jego też. Ale mis.
A ja to nie.
Chłopie, jak ty będziesz tak misował na, na tym, na turnieju, to ja się...
A jak...
Z...
Po... Dobra! A kto pisał wcześniej?
Co?
Kto pisał wcześniej, jak było live'a? <laughs> No powiedz. A patrz ile punktów jest?
Um.
osiem sześć po pierwsze.
E, to mój brat bliźniak ma tak samo na, ma tak samo na, ma taki sam głos jak ja.
Ta. Ta. <laughs> Ta.
No.
Mówię, że ja misuję, a on tak misał wcześniej.
Dobra, ale... Przerwany internet był.
Ta. <laughs> Ty nie miałeś live'a nawet.
Trudno, ale problemy były z internetem.
Nie no.
Ja P M-a nie mam przeładowanego. Ja P M-a nie miałem przeładowanego, nie wiem jakim cudem.
Co jak co, ale Kacperek, wczoraj aima miałeś takiego, że hut. Hit.
No wczor- wczoraj to był...
<laughs> Zaproś, no już zapraszam cię.
To weź mi za... wyślij prośbę.
Świetnie.
Czemu ja ci, Kasperek, nie mam znajomych?
Jest! Co? Masz.
Czemu ci nie mam znajomych? No nie mam, mogę się dodać.
Jeszcze mi greedy tańczy.
<laughs>
Ej, chłopaki!
No.
Bo on miał, miał znajomych jakby.
Aha.
Masz, tylko to jest bug.
No, właśnie. A czemu Setis jest offline?
Masz jakiegoś buga. Masz jakiegoś buga totalnego.
Czemu mogę Setisa dodać do znajomych?
Masz jakiegoś buga totalnego.
Wyjdziecie.
Tak.
No.
Tylko bo to tańczy ten greedy.
Aha.
<laughs>
Taki niewdzięcznik.
Co skillowałem go chyba raz. <laughs>
Cicho, chłopie. Nieprawda.
Cicho.
No te live to było.
No ale wtedy to było...
A ja to widziałem.
Ale no właśnie, ja też miałem live'a.
Ja to widziałem.
Ja też miałem live'a wtedy, to chłopie...
Nie, wtedy już nie miałeś.
Miałem jeszcze.
Wcześniej wyłączyłeś.
<laughs>
Jeszcze przed tą rundą i jeszcze przed wyłączyłeś.
Nie.
<laughs> Kasperek.
Ale ogólnie na live'ie sklepowo.
Kasperek.
Na pół godziny, szybko, rozgrać trzeba się. Duo castów jakiś.
Czekaj. Rywalizuj. No za trzydzieści siedem. Console Cup jest. Duo Field Cup jest jutro, debile.
Nie, te console cup, finały.
To jest jutro, debile.
Yy, ale duo castów.
Field Cup.
Ale, ale dzisiaj jest cash cup.
Cash Cup, no to jest, to trzeba... Ale trzeba mieć pewnie rangę, no.
Witam ci relaksacji.
No chyba niemożliwe.
Ale to nie pisze takiego.
No ale no bo nikt nie pisze w sumie.
Trzeba mieć ligę pro, trzeba, trzeba mieć ligę profesjonalną. Piszę.
O kur...
Dalej, że...
No.
A nie ma takiej.
Znaczy mamy. No właśnie to jest zbagowane, czyli mo można chyba grać nawet jakbyś miał...
To grubo.
Nie wiem. A jak nie, to
A tak nie ma ligi.
No.
zagramy po prostu... A jak nie, to po prostu zagramy konsol...
Ale Field Cup jest jutro.
O nie, konsol to nie.
A to są finały.
Console Cup to, to są finały i trzeba mieć platynę.
Finały. No, a ja, jest, a ja jestem chłopie w tym... <laughs> W półfinałach byłem.
<laughs> Pół
Ja nie grałem w ogóle.
No bo ustawcie to sobie rozgrać się pół godziny
Co chcecie?
No nie wiem, daj, daj mi koronę, ja ustawię coś fajnego.
chwilę.
Nie, lepiej nie.
No ale oddam ci.
Nie, dzięki.
No ale obiecuję, oddam ci koronkę. Ale serio. Oddam ci. Jezu, jak ty mogę grać na Arum? Ona jest taka okropna. Nie, no nie, daj to, daj, daj mi inną koronkę.
Nie.
Ale to się nie rozgrzejesz, daj, daj mi koronkę.
Nie, dzięki.
Ale oddam ci, no. Przecież to jest taki, takie tragedia na rozgrzanie się, przysięgam. O. Wyłącz. Dobra. Ty wiesz co ja ustawię, prawda?
Tylko pół godziny. Nie, tylko nie elastyki. <laughs> Tylko nie to. Nie, moja psychika.
Nie.
Moja psychika pójdzie w dół.
Moje też.
<coughs> Ready.
Ja się załamię.
<coughs>
Ja się załamię grając z Laurkiem. W to.
Bo jestem za dobry.
Czekaj.
Nie dobry, tylko to skutraj do cholery. Ja se lecę do ciebie, a ty... Bu, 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 bu.
<laughs> Kolegę odkleiło.
Witam granie z Leonkiem.
Polecam.
Nie.
O.
Haha, X D. Ci Alex został wyciszony bez błota.
<laughs>
Nick błota. <laughs>
<laughs> Bez kita został na pięć sekund, kurw. A mogę dać mu chłopie wyjść za sekund? Proszę. Proszę.
Mogę wyciszyć tymczasowo, dobra.
Też go mogę.
<laughs> Tymczasowo jest! Na trzysta sekund.
Biedny ci Alex. Biedny.
Ej, a mi Chris, napisz coś, napisz coś, napisz coś.
<laughs> Nie, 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 on nie widzieli.
Nie.
Napisz, napisz coś, no nie masz psychy.
<laughs> Nie, bo ty świecie, opisał. Ty, ci pan Alex.
No nie masz psychy. No nie masz psychy wysłać. Napisz chłopie kropkę.
O właśnie, Leonek.
No.
A nie możemy sobie dawać.
No to napisz coś.
Nie mogę, bo ja tobie nie mogę też.
Ale no to napisz no. Cokolwiek. Dziwny fan Maxu. Co się stało? Spróbuj coś napisać.
Ignoruję. No ty też spróbuj coś napisać.
Dobra. Ty mnie nie możesz.
Nie wcale. Wcale cię nie zablokowałem.
No w ogóle.
No zablokowałem cię. No zobacz, masz...
Ja pierdolę.
On nie wie. On nie wie.
<laughs>
On nie wie. O Boże.
No co?
Nie, on znowu to robi.
Nie, nic nie robię.
No to nie, ej, nie bij, nie bijcie mnie.
Bijcie go!
Nie, się bije z tobą. Zero ma. No zamykaj to! Zamykaj!
No i wiecie.
Jak coś powiesz, to...
O tu. <laughs> O kurde, uciekać!
No w dupę, no!
Nie, to zresztą.
Łatwo, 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 S, S, S.
Ale... Nie to jeden.
Ty, bo mi kras to naciąga.
Zarobiście.
czternaście, czternaście, dostał!
O nie!
Dostał jeszcze raz, on ma prawie kraka, prawie, prawie kraka ma.
Sy. Sy. Nie, to sy znaczy.
Prawie kraka ma. Biga.
Sy. Sy, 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 sy.
Biga, biga. Żartowałem. Ja go mogę trochę bić.
Co wy robicie?
Wiecie.
Idź na mordę.
Ja.
Ej, ile tu miałeś na minusie?
Nie no, Ronaldo su... Nie.
Ronaldo! Si!
Minika mi napisał Ronaldo su... Wow się.
Dostał, dostał! trzy razy siedemnaście!
A ten dziewięćdziesiąt dostaje w głowę.
<laughs>
Spokojnie, zabiłem go.
Mhm, ta fajnie.
Nie fair.
Ulecz się, ulecz się, ulecz się, dam ci.
Ta
Nie mogę budować!
Daj.
fajnie, że mam tylko potki.
Nie mogę budować!
A no to trzymaj biga. Mordo. O, otwórz.
Nie fair to jest!
Dziękuję.
Rybki trzymaj. On ci bije! On mnie bije!
O jest! Nie mogę budować!
Spokojnie, zero ma. Ugh. Ugh.
Daj się, uwaga, leczę się tego.
Moja jest tragiczna, muszę się rozgrzać.
Bez kitu leczę. Leczę.
Nie fair to jest do cholery. Ja psikika!
O, Jamie na esie, Jamie na esie! Mnie zaprosił. Czekaj, przyjmuję Jamiego na esie.
No, jaki farcie, że ja ammo nie miałem w P M-ie.
Ja to sobie miałem, wiesz? Witam Jamie na esie.
O nie, minika się.
Jezus!
Tego, tego mi brakowało.
To nie jest minikami, to jest Jamie na esie.
Świetnie.
Mordo. Jamie na esie. Bo on jest na esie, plecy masz.
A wiesz, co ten wymyślił?
Oko!
Chłopie, ten Leo, Leonka nick tak oddaje, jestem jakiś lepszy na tym niku.
Uhoho.
Nie słyszę cię, ale okej.
Jestem lepszy na tym niku! O wiele.
Świetnie, dobra.
Co mówisz?
Mega, mega.
Jestem lepszy na tym niku.
Co? Co on gada?
No widzisz, dobra rada wujka Leona.
O kur, spadł!
Ej, chłopaki, bo ja mam zamieniony slot.
Jezu. E, bo, e, e, bo ja się załamię, z kim ja gram, z kim ja gram ten turniej.
Twoje! Czemu to ma zero pingu? O, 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 o.
A jak cię sobie zgrałem z Kacperem, który zginął z kilfa. Dobry.
Kacperek. Jest fioletowy.
Nie no!
Kacperek dostaje listwę.
Nie no, chłop mi przeleciał przez ten.
A, bo nie miałem chłopie w P M-ie.
O, też tak miałem. Fioletowa pompa leci w bombę.
Leci bomba? Ja mam wodę.
Lecę ci dać bombę.
Bombę leci? Bomb... Bombę lecisz? Masz farto, to mi się nie postawi podłoga. O, w boksie! sto! Full piece!
Ja to jebie.
Dead!
Bączusia.
Ja psychika niszczy się powoli, co bardziej.
Kontuzja Ronaldo.
Dostał?
A czy ty, wy, wy musicie się tak wysoko budować?
A?
Eee, chyba nie. Eee.
Dostał sto? sto pięć? Bija mu się do boksa? On się wpierdziela
A.
Zielonkowi?
mi do boksa? Dostał dziewięćdziesiąt dziewięć?
Minus sto?
No jasne, gra mi się aż tak.
Michał Kamiński dostaje na lutę!
Leonek zamknij mordę. <laughs>
On czy kilofuje, nie kilofuje się?
Gra.
<laughs> Chciałem już skrofować.
Bliziutko.
<laughs>
Jezus, co to się
Co tam się stało? Czy Leonek was zabił?
Mm.
Chyba go chciałem skilofować.
Nie no, ale Leonka się nie wykilofuje. A, a jedynie wtedy, jak się da mu bombę jakąś.
Nie, poje! Dałem ci żyć! Stałeś w miejscu! No to ją przeżyłeś. To da się y, da łatwo skilofować, to jest ten...
Dead.
Ten... O.
Dead.
Tam tutaj. Ło, on tam siedzi. O, to, o, to nie było długo, takie bajera.
To podnieść.
Co, ja się uleczę z plasami, jak? Dzięki.
Spoko. Za to, że mi się dałeś wtedy uleczyć.
Wróciłem.
Ale nie wchodź tu. Ale nie wchodź tu.
Jadłem rogala. I temu nie miałem zrobić. Bo zaliczałem.
Kumam, kumam. Czekaj, bo ja sergloduję pompę.
Nie wiem.
Bo nie mam.
Rogali dobry, czekolada dobry.
Dobry edit.
Nie wiem. sto, sto, sto dwanaście w głowę.
Na sto dwanaście zaraz on musi dzwonić, bo dostał taką listę.
O.
Nie wiem.
Spadłem, chłopaki!
Chciałbym powiedzieć, że Seti ma takiego farta.
No, to prawda. Bo chłopie, albo nie masz ammo w P M-ie, żeby go zabić, albo chłopie,
Dlatego nie.
Dzięki.
nie wiem, dostaje listę i żyje?
Dlatego jest taki dobry.
Drugi kilof, teraz tylko jeszcze Leonek do kilofa i mamy wszystkich zaliczonych.
Gdzie wy jesteście, panowie?
Nie uda się.
Ja się zaraz wkurzę, bo mi nic nie strzela.
To jest twoje.
Dzięki.
Dead.
Wszystkich skilofowałem.
Dzięki.
Bardzo miło było.
Brawo.
To fajnie. Nie zasraj się.
A dał ci to coś? <laughs>
O ty.
Gdzie trochę jesteście?
Ja z minikami lecę do boksa? Minikami daje mi listę? Minikami daje mi drugą listę? Minikami ma zero pingu?
Dwa, na górze jesteście?
Minikami dead?
A on na plecy? A on na plecy? Jakimi nikami?
Dostał je zero H P w głowę?
Ej, Leon, jakimi nikami?
Aha.
Leon, bo mnie już wnerwiasz, Leon, bo mnie wnerwiasz.
Okej, okej, okay. Jezus!
No, jeszcze zbyt dużo mnie. A serio to ma farta życiowego, że on tak podjeżdża.
Leonek przejechany?
Ale że pisać zamyka tabelę na minusowych?
Nie no. Ale on ma, ta, on ma takiego farta, że ja, ja wjeżdżam w Leonka, a ten we mnie od pleców.
<laughs> Jak machina.
Ej, ja muszę skoczyć, bo ja mam baga. Ja mam baga i nie mogę budować. Muszę skoczyć.
A mogłeś dać killa komuś.
Mogę cię zabić chętnie, wiesz? Bez kita.
Nie, ja sobie... Ktoś, ja sam za. O.
Ale to w każdy się wbijesz, to spam trochę taki Leonek, który skoczył z <laughs> i został.
Minikami. No nie dał mi wypić, no, nie dał. Byś się wstydził minikami, wiesz?
A? Ale ja, nie, dobra, za ten nick ci nie będę dawał wybijać.
No daj mi wypić, no!
Ale wynik nie ma. Bardzo źle.
A co wy chcecie walnąć?
Aha, bo fa- ja myślałem, że on jest, ja myślałem, że on jest na dole, ale on jest na górze.
Nie no, on mnie zabije.
Mi daje plombę.
O, co ty robisz?
Chodź tu!
Co ty robisz? Jezus, to jest chłopo człowiek. Jezus! Jezus!
Chodź tu!
Zabij go, zabij go! Nie no, on mnie chłopie gonił przez trzy boksy.
Witam, Słoniu. Witam, Słoniu.
Przez trzy boksy mnie pieprzony gonił.
No i kilofiki.
Ty chamie! Dać sto dziewięćdziesiąt.
Dobrze! Dobrze!
Umiesz latać?
E, w co gramy? Na razie widzisz realistyki.
Tak.
E, od dziewiętnastej na turniej.
No i jeszcze nienawidzę cię!
Może, może nie.
No, no jak to nie mogę zedytować?
No, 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 no!
Mnie dura was City rozwala. Leonka.
No wiem.
No, ale chłopie, jak on na trzeciego się wbija, to co ty masz?
A wy to co?
No ale on ma więcej szczęścia niż rozumu.
Wszyscy to się wbijacie na trzeciego do cholery.
Ale on ma więcej szczęścia niż rozumu, no.
Ej, Leonek!
A...
Chodź na dół!
Nie wiem, aż się, albo, na live, albo będą na turnieju ten live, albo
Tam co dla ciebie, tam masz tak. E, złotą pompę.
No przecież to
wyłączę na turnieju.
Chodź na dół.
jest chłopie jakiś kupon jest.
Leon, chodź na dół.
Wyłącz live'a na, na tym na turnieju.
Wiem, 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 już idę.
Na turnieju może wyłączę, bo będzie lagowało mnie. Pewnie.
Czekaj!
Gdzie ty jesteś?
Chyba, zobaczę jeszcze. <laughs>
Już, już, już.
Chodź tam szybko.
Nie wiem, a ten skacze jak małpa.
No chodź tu, Leon, tu!
Czekaj.
No.
No czekaj!
A co robić? O kur...
O, poleciało!
Chodź, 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 chodź!
<laughs> Dead! Dead!
Nie mogłem.
Patrz, co tu masz! Leon, chodź tu! No patrz, co tu
Idę,
Ale ten
masz,
idę, no
Leonek masz...
pompę!
idę!
Pana tą pompę!
Ty Leonek masz takiego ma... Ty Leonek masz takiego małego, chłopie.
Dobra, słuchaj, zobaczę.
Ale
Tak, tu masz
<laughs>
chłop...
pompę fajną.
Czy się uda.
Ale ja mam!
Nie no, to chłopie nawet, to nawet małe nie jest, to jest mikro.
Złotą?
Dobra, tam utkaj, Kacperek.
No racja, mój Kacperek.
Dobre, czekaj!
Ale czemu oni się teamują?
Nie, nie, tu nie umiem już w ogóle.
Nie, wcale, koło siebie se stoją i...
Ta, ta.
Nie, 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 my się nie tym
My nigdy.
Eee, Słoniu? Nie wiem. Po prostu to co są.
Ej, grajmy dwa na dwa, chłopaki.
Tak, ja, ja z tym, ja z tym,
Aha. Nie no.
Ja z Leon, ja tak, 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 tak.
Leon to nadal.
Wy się nie bijcie tam, chłopaki. Czekaj, bo ja się leczę. No nie bijcie się, debile.
Ale oni wiedzą, że my
Ja się leczę w boksie, no nie bijcie się.
No to,
Weź ta...
Eee...
no, tym, nie bijcie się
Dobrze, ale to nie
Nie wiem
tymczasem.
ten.
nawet. Nie pokazuję mi.
Ale no bo wy jesteście razem, a ja jestem z Jamim. Na esie.
Nie.
Tak.
No bo co, bo bombikami jesteście. Musicie być...
To ty? A nie, to SETTYZYT!
<laughs>
Dostał listwę!
No to...
Dawaj go!
Dwóch mam, dwóch mam w boksie!
Krak.
Jestem, jestem.
No i zarobiście.
No, chodź, chodź do mnie do boksa, weź mi. O, bubel.
czterdzieści minut?
Kurde, dostał.
Żyj.
Ale ja nie mam minuta, to setting zbiera.
No to.
Tak?
No.
Brawo, jestem u siebie w boksie.
Mnie słuchać? Mm. Mogę nawet się, siebie pogłosić, jak chcecie.
To nie moje! No i ja nie mogę postawić, bo to nie moje.
Dead.
I chodźmy na realistyki.
Czekaj, zaraz się trochę podgłośnię
Dead.
Chodźmy na
może.
S.
realistyki!
No tak, chodźmy na realistyki dwa na dwa.
Do lobby, do lobby, lobby.
Ale my zaraz idziemy na turniej, rozumiecie?
My zaraz gramy turniej.
No, ale macie dwadzieścia minut, to gramy spokojnie.
A to ja, debilu.
Aha.
Debilu!
<laughs>
Do lobby!
Nie. Nie. Trzeba było nie wychodzić.
Z debilami.
Ja skipiję to.
Prawda, Seti?
Setis.
Chodźmy do lobby.
Do lobby.
Czego to nie idą?
Nie, nie wychodzimy.
Posłuchaj się mnie.
Nie chce mi się.
Ale no ja pier... Wy debile.
Brawo, Seti. O kurde.
I oni ci nie idą.
Jesteś...
Uhu!
No nie idą.
Postawiłem launchpada na dole.
Leonek, jak ty wiesz, to ma koronkę.
O.
Chłopie, spadłem i postawiłem launchpada.
No chłopaki, wyjście.
Czekaj. Mm.
Nie, jak...
<laughs>
Nikt nie wyjście, macie małego...
No to mo mogę mieć.
Ok.
Ale wiemy, że nie mam.
Wiecie, już to, już to mówiliśmy chyba dwudziesty raz, mi się już tego nie chce słuchać.
Która pisze ci.
Nie no, ja, ja, chłop mi się nawet uleczyć nie da, jak ja mam...
Odpisz.
Ja wypiłem tylko jedną potkę i miałem czterdzieści H P.
Hmm, nie wiem.
No to sobie idź na, na te, na te dwa na dwa.
Ale my chcemy z wami, debile.
A my nie chcemy z wami. Ha.
A ostatnio chce.
Nie wiem, ja gram tutaj teraz ten. Muszę się rozgrzać, a nie.
Co?
No to wyjdziecie właśnie na dwa na dwa się rozgrzejecie.
Nie ma szans do cholery.
W tym
Raz.
Ale to nie.
rzecz. Nauczycie się grać we dwójkę, a nie...
To, to psychikę zepsujesz tam.
A chwila, Leonek, coś cię muszę zapytać.
Ja pier... Psychiki ty już nie masz.
Wiem, przez siebie.
Bo Leonek, odpisz mi, odpisz, odpisz.
Lobby.
No odpisz, Leonek, czy to to. Ale nie mów na... Co to si, Leonek, tak?
No. <laughs>
Takie gówno! Ja nie wierzę, Seti, porażka.
Co wam chodzi do cholery?
Bo ja pier...
Gdzie?
I tance. A ty gdzie jesteś?